Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na aktualizację mojej toaletki i nie tylko. Prosiliście mnie o aktualizację toaletki. Wydawało mi się w ogóle, że dopiero co robiłam ten filmik, a to było w styczniu zeszłego roku. I postanowiłam zrobić nie tylko toaletkę, ale również to drugie biurko, gdzie trzymam lakiery i ogólnie pokazać, jak sobie urządziłam ten mój, jak nazywamy to, makeup room. Bo tak naprawdę tutaj się tylko maluję, nagrywam, to jest pokój gościnny, ale jeżeli nie mamy gości, no to to jest po prostu pokój, gdzie mam ubrania i kosmetyki. Więc jak chcecie zobaczyć, jakie mam kosmetyki w tym momencie, jak to wszystko sobie tu zorganizowałam, to zapraszam na filmik. Tutaj mi się troszkę zmieniło, co właśnie przechowuję na tych półeczkach. Teraz stoi tutaj lusterko, bardzo mi się wygodnie robi makijaż, jeżeli on tu stoi. Jeżeli czasami potrzebuję zrobić jakąś precyzyjną kreskę, to nie ma problemu, ściągam sobie po prostu tutaj niżej, ale tak to ono raczej tutaj stoi, to jest to z Number siedem z Bootsa. Jest podświetlane, słabe światło, ale jednak jak robicie makijaż o, wiecie, czwartej rano, to dużo to pomaga. Tutaj obok mam jeszcze taki słoiczek z, z Lidla. To był zestaw dwóch takich właśnie z kokardeczką i tutaj trzymam sobie pałeczki kosmetyczne, wykorzystuję właśnie przy makijażu, jak czasem coś tam rozmarzę. I mam również krem do rąk z Lusha Love and Light. On jest dosyć świeży, takim produktem trzeba go zużywać szybciej niż normalny krem, więc stoi sobie tutaj, żebym pamiętała o nim i używała go codziennie. Tu obok na takiej małej tacce w zestawie miałam, nie bardzo wiedziałam, co z nią zrobić, więc tu jest Pretty Little Things. Położyłam po prostu mojego różowego Tangle Teezera i po prostu on ma tu swoje miejsce, bo używam go również codziennie. Następnie tutaj mam ten organizer z T K Maxa na pomadki. Dajcie znać, czy chcecie rzeczywiście taki filmik o moich pomadkach, jak one wyglądają na ustach, ponieważ mnie to zajmie masę czasu i pod, <laughs> prawdopodobnie trochę mm, zmęczy moje usta. A jeżeli, wiecie, nie chcecie takiego filmiku za bardzo, to szkoda mojego czasu i waszego, żebym w ogóle brała się za coś takiego, więc dajcie znać, czy chcielibyście to zobaczyć. I tam obok jest kolejny taki słoiczek, w którym trzymam swoją gąbeczkę Real Techniques. I z tej strony niedużo się zmieniło, ponieważ dalej przechowuję tak samo pędzle, czyli te duże w osłonce z Ikei i te mniejsze z te, w tej szklance, którą kupiłam na stronie Glitzy Glam. Wciąż się o nią pytacie, więc to jest strona Glitzy Glam um, amerykańskich vlogerek. Możecie wybrać sobie właśnie, jaką chcecie literkę, w jakich kolorach i te, to wypełnienie jest już w środku w cenie.
I do tego tutaj stoi trochę dla ozdoby i oczywiście używam również ten z Wibo rozświetlacz do twarzy i ciała, jest bardzo fajny. I tutaj sobie kupiłam w Pepco takie serduszko, jak ostatnio byłam w Polsce, All things are possible if you believe, więc myślę, że bardzo fajnie wygląda. W tej pierwszej szufladce mam tutaj swoje, po pierwsze, maskary. Jest tutaj ta z Maybelline The Falsies Push Up Drama. Mogliście ją widzieć na moim Get Ready With Me walentynkowym, jak, jak się spisuje. Tutaj ta sławna z Lovely Pump Up, Tint Primer z Benefit They're Real, bardzo go lubię i codziennie używam. Tutaj jest maskara z Maybelline do brwi Brow Drama, też ubóstwiam i używam bardzo, bardzo długo, już to jest chyba trzecie moje opakowanie. Tutaj ten zestaw z Catrice do brwi, też go po trochę <laughs> używam. Dwa primery pod cienie z Urban Decay, oczywiście bardzo sławny Eyeshadow Primer Potion. I z The Balm Put a Lid On It, który jest, wydaje mi się, że lepszy niż ten Urban Decay, bardzo fajny. Moja zalotka z Chanel, tutaj jest oczywiście pensetka i strugeczka z Golden Rose. I w drugiej szufladce mam podkłady, korektor i bazy. Mam jedną bazę tylko z Dax Cosmetics Cashmere, baza wygładzająca ta trzy D. Nie używam codziennie bazy, więc wystarczy mi spokojnie tylko jedna, ta się nawet fajnie sprawdza. Jeden korektor z Collection Lasting Perfection, bardzo sławny, ja mam w kolorze dwa i bardzo go lubię, już drugi na mnie czeka, bo ten mi się zaczyna kończyć. Ostatnio kupiłam jeszcze z Rimmela Lasting Finish chyba, ale strasznie mi wysuszał pod oczami, więc już go zapakowałam dla siostry. Mam trzy podkłady z L'Oreal True Match, uwielbiam, ten przepięknie u mnie wygląda i to jest kolor Vanilla, Rose Vanilla. Następnie Rimmel Match Perfection, ten już jest fajny, chyba ta, ta seria bardziej do mnie <laughs> pasuje niż właśnie ta Lasting Finish. I to jest A True Ivory i on jest bardzo fajny, idealny na ten moment, bo jestem dosyć blada. I mam jeszcze z Bourjois Air Matte i to jest w kolorze Vanilla, też jest bardzo fajny, jest odrobinę teraz za ciemny dla mnie. I miałam jeszcze ten z Get Ready With Me właśnie i to był z Maybelline, ale niestety też mi zaczął wysuszać skórę, więc już jest zapakowany również dla mojej siostry. Teraz przejdźmy do szuflady i są trzy przedziałki i myślę, że nie jest dużo tu kosmetyków. Ograniczam się, trochę kosmetyków powydawałam. Jak mi coś nie podpasuje, to od razu leci do siostry. I w pierwszej przegródce mam te przedziałki dalej z te organizery z Ikea, tam były zestaw właśnie trzech, w tej i w tej jest drugi. Tutaj w pierwszej takiej podłużnej przegródce mam kredki.
Jest czarny eyeliner z, ze Sleeka, który jest kiepski, muszę powiedzieć, jestem bardzo zawiedziona. Kredka z Chanel, kredka z Arcancil chyba, wszystkie czarne i brązowa z Chanel dziewięćdziesiąt dziewięć albo sześćdziesiąt sześć numer, nie, nie, nie pamiętam. I taki tutaj mam liner z, z Maybelline, jest bardzo fajny. Master Ink i to jest satynowe wykończenie, bardzo ciekawy produkt. W następnej długiej przegródce mamy cienie, które no, ostatnio też miałam, ale zdaję sobie sprawę, że dużo osób nowych nie oglądało mojej organizacji, więc pokażę wszystko. Z Diora bardzo ładne takie blado-różowe cienie i dwie, dwa cienie z Chanel, które bardzo lubię. To jest taki ciemny szary, który bardzo fajny jest do robienia kresek. I to jest kolor sześćdziesiąt dziewięć Black Star. Postaram się jakoś to szybko zrobić. A ten kolorek to jest osiem dwa sześć. Następnie mój ulubiony brązowy osiemdziesiąt sześć Trace. Przepiękny brązowy kolor. Zwykle po niego sięgam, jak robię sobie właśnie beżowe makijaże. I takie trio z Inglota pomarańczowych takich cieni, można powiedzieć koralowych, bardzo mi się podobał, więc kiedyś sobie takie kupiłam. Tutaj mam liner z Maybelline, ten żelowy, który kiedyś miałam, bardzo go lubiłam, więc kupiłam go ponownie. Z Kobo pięćset siedem Gold Dust, taki właśnie pyłek. Rzadko go używam, bo to jednak jest on bardzo świecący. Dwa cienie z Maka, jakoś tak mnie do Maka tak nie ciągnie za bardzo. Kiedyś kupiłam właśnie Vanilla, który używam właśnie pod łuk brwiowy, jest bardzo, bardzo delikatny, ma słabo napigmentowany, więc do tego się najlepiej nadaje. I ten mi się akurat bardzo podoba, Tracks, i to jest taki fioletowy, taki z złotym połyskiem, więc jak maluję się na różowo, to on też się fajnie spisuje. Dwa z Color Tattoo, no to ten znany różowy, on jest jakiś rose gold, pink gold, sorry, pink gold. I ten e, znany, ja go do brwi w sumie kupiłam, rzadko go <laughs> używam, ten Permanent Taupe, no ale e, używam go czasami jako bazy właśnie na powiekę. I tu z Essence taki Eye Sorbet w kolorze zero pięć, to jest taki różowy z takim bardzo, bardzo świecącym połyskiem. No takie moje <laughs> kolory. Więc bardzo fajny i mam dwa wypiekane cienie z Kobo. Jedno takie różowe w kolorze, który mi się zmył, więc wam chyba nie powiem. Sorry, nie będę. Może jak znajdę numer, to wam napiszę, ale przepiękny jest kolor, ale właśnie te opakowania są takie troszkę kiepskie i zmywają się. A tutaj jest Sunny, trzysta siedemnaście Sunny, taki złoty. Ten już troszkę rzadziej używam.
I to jest ta pierwsza szuflada. A w drugiej przegródce mam tylko róże i bronzery. Jak widać, nie jest tego tutaj dużo. Cztery róże, bardzo lubię używać róży. I pierwszy to jest z NARS, ten sławny um, Orgasm, piękny, taki różowo-złoty kolor. Bardzo często go teraz używam. Kolejny to jest Peak Chin z Maca, wypiekany, też prześliczny kolor. Mam go bardzo długo i bardzo go lubię. Tu mam z Essence Silky Touch i to jest dziewięćdziesiąt Summer Dressing. Uwielbiam ten kolor, idealny moim zdaniem na lato, przepiękny, delikatny taki róż. I ostatni z Flormaru, taki dosyć już mocny. On chyba nie ma w ogóle koloru, nazwy żadnego koloru, bo, ale jest taki bardzo mocny, więc z nim trzeba bardzo uważać, ale jak potrzeba, no to taki ciemniejszy też mam. I mam dwa bronzery, jeden z ten z My Little Beauty z, z pudełeczka właśnie i ten używam do konturowania, bo on jest taki bardziej matowy. A drugi to jest, jakbym chciała właśnie ocieplić swoją twarz, to jest z Max Factora. No on już jest taki bardziej błyszczący. I w ostatniej przegródce mam puder, rozświetlacz i paletki. Tu mam sławne oczywiście moje meteoryty, bardzo je lubię, ale trochę mi ich szkoda używać na co dzień. Przez długi czas miałam tylko je, ale tak do pracy czasami spieszyłam się i kurde, troszkę mi ich szkoda, więc kupiłam sobie coś, co jest sprawdzone i bardzo tanie, czyli Rimmel Stay Matte i kupiłam ten transparentny, żebym miała na, wiecie, każdą <laughs> porę. I najsławniejszy pewnie jest My Secret rozświetlacz, który jest przepiękny. Princess Dream rozświetlacz do twarzy, przecudny, wypiekany, uwielbiam go, używam go codziennie. I mam paletki, nie mam dużo paletek, bo jakoś nie widzę takiej potrzeby. Tutaj sobie skomponowałam z Inglota, dalej mam te cztery cienie, jeszcze mam miejsce na jeden, ale jakoś, jakoś żadnego mi nie brakuje w tym momencie, więc mam dwa różowe i właśnie takie beżowe. I tutaj paletka z The Balm, to mogliście też widzieć w Get Ready With Me i um, ona w środku wygląda tak, jest bardzo, bardzo fajna, bardzo ją lubię i bardzo często maluję ostatnio właśnie się cieniami, co rzadko maluję się do pracy, a teraz coraz częściej. Tu mam paletkę Naked Basic, muszę powiedzieć, że jest fajna, ale The Balm jest dużo, dużo fajniejsza, więc częściej sięgam jednak po tamtą. I jeszcze mam um, paletkę z Revolution e, i to jest ta niby Iconic trzy, więc w tych różowych odcieniach, ponieważ ja lubię się w różowych <laughs> odcieniach, więc oczywiście musiałam ją spróbować, poza tym są bardzo tanie, e, więc tak to wygląda.
I nad tym drugim biurkiem dalej wiszą te um, zdjęcia. Bardzo mi się spodobał właśnie ten pomysł Alicji Czarodziejki. E, więc tutaj mamy mm, nasze zdjęcia. I na tym biurku e, zawsze tutaj właśnie leży mój laptop i tutaj mam swój Happy Planner, e, ponieważ zaglądam do niego codziennie. I ten drugi kalendarz wykorzystałam na e, filmiki właśnie na YouTube'a, więc em, zapisuję sobie właśnie, co będę nagrywać, kiedy będę edytować, kiedy będę wrzucać i tak dalej. E, tu jest ta mała skrzyneczka, która wcześniej była mm, na toaletce. Teraz tutaj są moje wszystkie rzeczy do włosów, czyli spinki, wiecie, gumki, takie rzeczy. E, kolejne nasze zdjęcie oczywiście. Em, I ta skrzyneczka z T K Maxa. E, więcej rzeczy do włosów. E, następnie ta szklaneczka jest z Wilko i tutaj mam wszystkie moje długopisy i ołówki, które używam. E, no i zaglądnijmy do szuflady. Ta szuflada jest taka trochę podzielona. Z tej strony są takie bardziej rzeczy biurowe, czyli wiecie, karteczki, jakieś taśmy, spinaczek i tak dalej. Trzymam tu również moje budowy na telefon. Em, I ten organizer jest z T K Maxa, a ten przezroczysty, którego możecie nie widzieć, ale tam jest, taki bez przedziałek, jest, e, z Ikea. Oraz ta mata, na której to wszystko leży, żeby mi się właśnie lakiery nie ślizgały, jest również z Ikea. E, I tu są wszystkie, e, moje lakiery, które w tym momencie posiadam. Dzisiaj mam na paznokciach ten, em, z Ciaty, jest przepiękny, on jest dalej jeszcze dostępny w jakiejś tam gazecie, w Elle chyba. I to jest kolor Rain Check, jest przepiękny i właśnie bardzo często nosiłam go w tym miesiącu. E, więc są moje lakiery oraz te wszystkie pierdółki potrzebne do robienia paznokci, jak zmywacz do paznokci, wiecie, jakieś pilniczki, mm, cążki i tak dalej. Pod biurkiem mam dalej koszyk ze sklepu, chyba Forever twenty one, tak się nazywał, coś takiego. Ym, I tutaj mam wszystkie rzeczy właśnie do włosów, czyli lokówki, prostownice, ym, suszarkę i tu są w tym woreczku różowym to są, e, wałki takie na rzepy i moje duże szczotki. Z drugiej strony mam takie łóżko dzienne z Ikea, bardzo, bardzo je lubię. Można się na nim fajnie tutaj rozpłaszczyć po prostu z książką, z kawką, jest super wygodne. Ym, właśnie jak przyjeżdżają goście, to, y, śpią tutaj, to łóżko rozkłada się i jest takie normalnie duże, podwójne łóżko. E, bardzo, bardzo chciałam właśnie tak dużo poduszek. Myślę, że ta ilość jest już, em, idealna, więc już chyba nie będę dokupować. I w rogu oczywiście dalej siedzi mój miś, który dostałam od Adama. No i łóżko ma jeszcze trzy bardzo głębokie szuflady, więc jest super do przechowania. Na przykład mam zapasową tam pościel, w jednej szufladzie sobie trzymam, e, prezenty, zbieram, jak jadę do Polski, to wszystko właśnie tam pakuję, żeby nic nie zapomnieć. E, więc jest, e, bardzo, bardzo fajne. Myślę, że, e, bardzo fajnie też wygląda. Nad łóżkiem, e, nadal wisi ta, e, ramka z moimi, e, naszyjnikami, którą sama zrobiłam. Bardzo mi się podoba i myślę, że <laughs> będzie tutaj wisieć jeszcze troszeczkę. Tutaj na parapecie mam, em, taki słoik właśnie duży, taki sam jak na toaletce i tutaj trzymam, e, świeczki. E, tu róże jeszcze z walentynek, więc <laughs> widać, że dane od serca bardzo długo stoją. E, następnie mam, e, kominek z Yankee Candle, na którym zawiązałam wstążeczkę różową i te, em, szklaneczki, które kiedyś właśnie były na toaletce i w łazience, ale teraz pozamieniałam i teraz tutaj w nich, w nich są po prostu świeczki.
Następnie kartka jeszcze z walentynek, bo ja uwielbiam kartki i one swoje muszą odstać. I lusterko, które było mm, w tym zestawie z ramkami i często je wykorzystuję właśnie jak robię sobie jakąś fryzurę, żeby sprawdzić, jak wygląda z tyłu. I tutaj koło łóżka mam taki, takie pudełko z T K Maxa i tutaj właśnie trzymam sobie moją matę do ćwiczeń, ponieważ ćwiczę w tym pokoju i tam w środku są jeszcze ciężarki. Z tej strony jest wbudowana szafa, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak zorganizowałam sobie szafę, to podlinkuję Wam na dole, bo robiłam niedawno taki filmik i w środku się <laughs> nic nie zmieniło. Żyrandol mam z Nexta, bardzo mi się podobało, strasznie właśnie chciałam coś takiego, żeby takie zwisały jakieś a la diamenciki i ten spodobał mi się po prostu najbardziej. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia już niedługo. Pa!